Marszałek Bosak. Kto odpowiada za Zielony Ład?
Wszyscy, panie redaktorze. Tak, korporacyjne, tak.
Paliwach kopalnych, które dzisiaj, dzisiaj w Polsce nie płacą podatków, bo żyją tutaj jak pączki w maśle.
Już są masowe zwolnienia i będziecie, będziecie ścigać swój korporacyjny kapitał w Indiach i w Chinach. Życzę pani powodzenia.
Ale pan
Dobrze.
Pani tam
oczywiście
Proszę.
pojedzie i go przyciągnie.
najchętniej zamknąłby ocieplania tych budynków, powinny być, nie być przerzucane na ludzi, którzy są ofiarami ubóstwa energetycznego.
A na kogo? A na kogo?
Dotacje z Unii Europejskiej, otwartej wojny w Ukrainie.
Jaki autorytarny reżim ma pani w Bełchatowie albo na Śląsku?
I teraz, i teraz, i teraz. Bo przecież to jest walka z ubóstwem energetycznym. Mamy dzisiaj ogromny problem z ubóstwem
Co pani opowiada?
Kropka, kropka.
energetycznym.
Litości,
Nie, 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 przepraszam.
Pani marszałek.
litości.
Pan marszałek Bosak.
Lewica spotyka się dzisiaj z licznymi oskarżeniami. Nie bez powodu jest dziś szeroko posądzana o szerzenie populistycznych haseł, które nie mają większego poparcia w podejmowanych przez nich w praktyce decyzjach. Dlatego właśnie przyjrzymy się dzisiaj kilku aspektom naszej sceny politycznej. Dowiemy się, dlaczego Polacy popierają Zielony Ład, w czym przedstawiciele naszych partii się zgadzają i kto chciałby wyjścia z Unii. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu trzy słowa do pani Biejat. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy. Hasło Zielony Ład podnosi dziś ciśnienie zarówno niejednemu Polakowi, jak i Europejczykom, którzy dostrzegają w kolejnym ekologicznym pomyśle wprowadzonym przez wspólnotę więcej zagrożeń niżeli korzyści. W opozycji stają jednak nie tylko obywatele, ale także politycy. Jednak czy mają ku temu prawo? Kto odpowiada za wdrażanie tej kontrowersyjnej decyzji?
Marszałek Bosak. Kto odpowiada za Zielony Ład?
Wszyscy, panie redaktorze. Wszystkie partie to wdrażały, wszystkie partie popierały w Europarlamencie komisarz von der Leyen, która w momencie wyboru prezentowała to jako główny element swojego programu. Ten program był już w okresie pierwszych rządów PiSu, pierwszych rządów Platformy. Natomiast on został zradykalizowany teraz i skonkretyzowany w okresie rządów PiSu. I premier Morawiecki uczestniczył w jego wypracowywaniu na forum Unii Europejskiej i wdrażaniu w Polsce. W dziewiętnastym roku na Radzie Europejskiej premier Morawiecki zaakceptował konkluzję Rady Europejskiej z informacją właśnie o tym, że będzie organizowany Zielony Ład. Rok później, w dwudziestym roku zaakceptował wdrażanie tego ładu, bo wdrożeniem Zielonego Ładu jest pakiet Fit for pięćdziesiąt pięć, a ponadto zaakceptował specjalną metodykę, nową metodykę ograniczającą naszą suwerenność wydawania środków unijnych w tak zwanym funduszu covidowym i później K P O. I w sposób tajny były negocjowane tak zwane kamienie milowe, które część z nich jest wdrażaniem Zielonego Ładu.
Politycy Prawa i Sprawiedliwości krytykują obecnie unijny program Zielony Ład, przedstawiając go jako zagrożenie dla polskiego rolnictwa. Jednak wcześniej, gdy PiS był u władzy, partia ta chwaliła się Zielonym Ładem, a komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski zachęcał rolników do programu, nazywając go wielką szansą, szczególnie dla małych i średnich gospodarstw. PiS próbuje teraz obarczyć winą za Zielony Ład Donalda Tuska i Unię Europejską, mimo że sam Wojciechowski przyznał w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, iż zielona reforma wspólnej polityki rolnej powstała w Warszawie i pierwotnie nazywała się programem rolnym PiS.
Prezes PiS Jarosław Kaczyński twierdzi, że to jego partia jako pierwsza w kwietniu zeszłego roku poruszyła kwestię zagrożeń dla polskiego rolnictwa związanych z napływem produktów z Ukrainy. Jednak to w zasadzie oni byli odpowiedzialni za nagłe zalanie naszego państwa ukraińskim produktem. To oni sprawowali wtedy władzę i to oni nie zawetowali Zielonego Ładu, nawet jeżeli zdawali sobie sprawę z jego potencjalnej szkodliwości. Nie umywa to oczywiście rąk partii rządzącej, która z jeszcze większą zawziętością i nie ukrywając w większym stopniu swoich intencji, wprowadza dziś unijne idee do życia. Mogliby pewnie powstrzymać ten proces, ale czy są ku temu skłonni? Według deklaracji premier jest w stałym kontakcie z Brukselą w sprawie unijnego Zielonego Ładu i potrzeb polskich rolników. Szef rządu kontynuuje też spotkania z liderami państw europejskich. Podkreśla, że Zielony Ład to efekt działań poprzedniego rządu. Uważa, że zapisy Zielonego Ładu były zaakceptowane przez poprzedni rząd, a unijny komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski zapewniał, że nie będą one ciężarem dla rolników. Nie jest to też kłamstwem. Jest to jednak intensywnym pominięciem udziału koalicji rządzącej w realizacji unijnych celów. Przedstawiciel postanowił skrytykować opozycję za wdrożenie Zielonego Ładu w życie, podczas gdy to on jest jedną z osób, które są dziś za ten projekt odpowiedzialne. Problemy rolników są bagatelizowane i nie wygląda na to, by partia miała pogrzebać projekt.
To, to już jest częściowo wdrożone w Polsce.
Dobrze.
Co więcej, pan marszałek Zgorzelski, mówiąc, że tutaj jest przeciw i tak dalej, zapomniał dodać, że obecny rząd jak najbardziej to wszystko wdraża. Ministrowie rządu obecnego jeżdżą do Brukseli i deklarują realizację tego. <coughs> Ministerstwo odpowiednie środowiska przemianowane na modne, przez PiS na modne, modną nazwę Ministerstwa Klimatu. My już nie mamy Ministerstwa Środowiska, mamy klimatu, chociaż pan europoseł Jaki nie wierzy, że mamy wpływ na, na, na tą politykę na klimat. Ja nawet uważam, że mamy ujemny, ale mamy Ministerstwo Klimatu i ono wysyła aktualizację realizacji tego. My przygotowujemy nasze państwo i nasze społeczeństwo, żeby wycisnąć ostatnią złotówkę z każdego obywatela. Wy w zasadzie, nie my, bo my jesteśmy jedyną partią jako Konfederacja, która była temu konsekwentnie przeciw. Tylko problem jest taki, że dotychczas nie mieliśmy w Parlamencie Europejskim naszych ludzi, żeby to powiedzieć. Ale w czerwcu to się zmieni.
Okej, kropka. Proszę, zobaczymy dziewiątego czerwca.
I, i osta- ostatnie zdanie. Rząd aktualizuje cały czas strategię wykonania tego wszystkiego. Nic nie zostało wstrzymane.
Bez znaczenia jest tu raczej to, czy uważamy, że zmiany klimatyczne możemy, czy też nie możemy powstrzymać. Co jest jednak znaczące, to fakt tego, że rozwiązania, jakie proponuje Unia, w najbliższym czasie przyniosą więcej szkód obywatelom wspólnoty niż korzyści. Zarówno produkcja, jak i emisja w Europie nie jest na tyle znacząca, byśmy kilkoma ustawami byli w stanie jakkolwiek załagodzić problemy, z którymi zmaga się nasza planeta, o ile w ogóle jesteśmy w stanie zahamować postępujące zmiany. A podczas tej podróży tracimy znacznie więcej niż środki. Tracimy także suwerenność.
Nie, nie ma racji i nie ma racji w ogóle co do oceny sytuacji, w której jesteśmy.
To kto za to zapłaci?
Jesteśmy w sytuacji i chciałabym, żebyśmy teraz y, naprawdę na chwilę zastanowili się, zamiast szerzyć tutaj propagandę, przerzucać się y, różnymi epitetami, porozmawiali na poważnie. Jak dorośli ludzie. Bardzo to Państwu polecam, bo należy się to Polakom. Jesteśmy w sytuacji, w której Europa jest najszybciej nagrzewającym się kontynentem na całym świecie. Jesteśmy w sytuacji, w której nie stać nas na dalsze uzależnienie od paliw kopalnych, nie tylko ze względu na sytuację środowiska i to, w, jakiej, w jakim klimacie będziemy żyć, ale ze względu na uzależnienie od y, autorytarnych reżimów, które produkują te paliwa kopalne. I widzieliśmy dramatyczne skutki tego uzależnienia w momencie wybuchu wojny, otwartej wojny w Ukrainie.
Jaki autorytarny reżim ma pani w Bełchatowie albo na Śląsku?
I teraz, i teraz, i teraz.
Autorytarny reżim własnej produkcji? Faktycznie uwłaczające. Jeszcze moglibyśmy stać się więźniem własnej samowystarczalności. Lewica może już niebawem zatracić się w tym, czego właściwie oczekują od nich Polacy. Wiele osób wskazuje na to, że przedstawiciele naszego kraju, zarówno z lewej, jak i z prawej strony, mają silne tendencje do dostosowywania się w swoich postulatach pod publiczną nagonkę, że stawiają stanowiska, które będą dobrze brzmiały w mediach i z którymi mogą utożsamić się obywatele, a które nie mają żadnego większego poparcia w praktyce i w realizacji tych bujnych obietnic. Dotyczy to również lewicy. Dlaczego więc stawiają takie stanowiska?
No mamy swój węgiel.
To nie jest tak, że w stu procentach, że w stu procentach zapotrzebowanie na, na węgiel jest za...
Ale ja nie mówię, że w stu, ale czemu mamy zamknąć Bełchatów albo kopalnię, albo elektrownię w
Proszę dać mi,
Pani marszałek,
Jaworznie?
proszę dać mi skończyć.
pani marszałek Biejat.
Ja rozumiem, że dla pana to jest niewygodne, co mówię, ale takie są fakty.
To jest bardzo wygodne, właśnie ja mam rację.
I teraz, i teraz. Faktem jest, że y, fakty są też takie, że absolutna większość Polaków, i to pokazują sondaże, jest za, popiera Zielony Ład.
Bzdura.
Choć uważa, choć uważają, że powinno się go zreformować. I tutaj ja się z Polakami zgadzam. To nie chodzi o to teraz, żeby w stu procentach brać wszystko, co nam Unia Europejska przynosi. Tu chodzi o to, żeby w sposób odpowiedzialny umieć negocjować. Potrzebujemy transformacji energetycznej, bo transformacja energetyczna, unijna transformacja energetyczna to ogromne pieniądze na inwestycje.
A konkretnie, pani, pani marszałek, sekundę.
Inwestycje, proszę dać mi dokończyć.
Proszę bardzo.
Potrzebujemy modernizacji energetyki, a nie transformacji w wersji unijnej.
Zmierzam do, zmierzam do celu, zmierzam... Pan marszałek Bosak się bardzo denerwuje, kiedy mówię. To
Pani marszałek, proszę
Nie, po,
jest, to jest...
dokończyć.
Ja panu dałam dokończyć, ale pan nie
po prostu pani mówi nieprawdę.
Panie marszałku.
może znieść, pan nie może znieść kilku słów prawdy, które panu mówię między oczy. I fakty są...
W czyim imieniu pani mówi, mówiąc, potrzebujemy transformacji energetycznej?
I fakty są...
W czyim imieniu?
Większość Polaków jest za odrzuceniem Europejskiego Zielonego Ładu w obecnym kształcie. Badania przeprowadzone przez think tank More in Common, opublikowane przez portal Interia kropka p l, potwierdzają wyniki badań wykonane niedawno dla N S Z Z Solidarność przez firmę P B S. Według raportu Polacy bardzo krytycznie oceniają Europejski Zielony Ład i Unia Europejska nie jest dla nich wiarygodna ze swoją polityką klimatyczną. Jednak społeczeństwo dostrzega zagrożenia wynikające z kryzysu klimatycznego i opowiada się za działaniami na rzecz ochrony klimatu. siedemdziesiąt dwa procent Polaków uważa, że Europejski Zielony Ład przyniesie Polsce więcej szkód niż pożytku, a tylko nieco więcej niż co piąty badany wierzy w pozytywny wpływ tego programu na sytuację Polski.
trzydzieści osiem procent respondentów uważa, że Zielony Ład powinien zostać odrzucony w całości, a czterdzieści siedem procent chce jego wdrożenia, ale po wprowadzeniu stosownych zmian. O jakich więc sondażach mówi pani Biejat? Wróćmy może jednak do kwestii polskiej energetyki. Polska posiada ogromne zasoby węgla, które mogłyby zapewnić krajowi niezależność energetyczną na długie lata. Zamiast inwestować w nowoczesne technologie węglowe, kolejne rządy ulegają presji Unii Europejskiej i forsują kosztowną transformację energetyczną. Polski węgiel mógłby być naszym narodowym skarbem, dając tysiącom ludzi pracę i napędzając gospodarkę. Gonimy za niestabilnymi i drogimi pomysłami wspólnoty, chociaż Lewica uważa, że realizują w ten sposób wyższy cel.
Jeśli chodzi o całą transformację, potrzebujemy inwestycji, potrzebujemy rozwoju. Nie możemy pozwolić sobie na to, żeby Polska została w ogonie Europy. Potrzebujemy przyciągnąć pieniądze na te inwestycje, na nowe technologie, na zielone energi- na zieloną energię, na, tak, na termomodernizację. To, z czym moje ugrupowanie, z czym Lewica ma problem, to rzeczywiście zakazy i obciążanie kosztami tej transformacji zwykłych ludzi. To, czego my dzisiaj potrzebujemy, to nie zakazy i nakazy, tylko pod warunkiem, że będzie ona zakładała również, że, że rozwiązania, które będą wprowadzały ocieplanie budynków.
A dyrektywa budynkowa jest okej czy nie okej?
Przecież to jest walka z ubóstwem energetycznym. Mamy dzisiaj ogromny problem z ubóstwem
Co pani opowiada?
Kropka, kropka.
energetycznym.
Litości,
Nie, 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 przepraszam.
Pani marszałek.
litości.
Pan marszałek Bosak
Lewica walczy z ubóstwem poprzez jego pogłębianie? Bosakowi chyba nie starcza już nerwów. Nic też dziwnego.
ocieplania tych budynków powinny być, nie być przerzucane na ludzi, którzy są ofiarami ubóstwa energetycznego.
A na kogo? A na kogo?
Dotacje z Unii Europejskiej, dotacje ze strony państwa powinny być dla tych, których, których nie stać na to, żeby te domy ocieplać.
A, Unia zapłaci.
Dobrze.
A w efekcie będą mniej płacić za energię. I ostatnia rzecz, ostatnia rzecz. I teraz tak, i na przykład jeśli chodzi o, tam pan Jaki mówił o lotach. Oczywiście nic się nie zmieni i to nie jest dobry pomysł, żeby zabronić ludziom latać, jeśli jednocześnie nie będziemy inwestować w dobrą, rozwiniętą sieć kolei, z dobrymi połączeniami po całej Europie. I Lewica mówi o tym od samego początku. Potrzebujemy ochrony osób, które są najbardziej, mogą być najbardziej poszkodowane, ochrony osób, które nie, nie powinny płacić za transformację energetyczną, bo po prostu ich na to nie stać, bo ona powinna dążyć do tego, żeby znieść ubóstwo energetyczne. Potrzebujemy inwest- mocnych inwestycji w nasz przemysł, w nasz rozwój i, i naukę.
Pani marszałek, pani marszałek, pani marszałek, dałem pani bardzo dużo czasu.
I, i Zielony Ład jest na to szansą, pod warunkiem, że będziemy umieli negocjować z Unią, a nie mówić tak albo nie.
Teraz musimy, muszę pani ten, ten głos odebrać. Przepraszam, sorry, taki...
Jaki również wygląda, jakby był rozweselony. Argument lewicy, że nowe rozwiązania energetyczne mają na celu poprawę życia Polaków, wydaje się dość paradoksalny w świetle faktu, że to właśnie zwykli obywatele najmocniej odczuwają rosnące ceny energii. Transformacja energetyczna forsowana przez Unię i popierana przez część polskich polityków niesie ze sobą ogromne koszty, które ostatecznie ponoszą gospodarstwa domowe i przedsiębiorstwa. Zamykanie kopalń i elektrowni węglowych oznacza nie tylko utratę tysięcy miejsc pracy, ale także uzależnienie kraju od drogiego importu energii. Czy naprawdę na tym ma polegać poprawa jakości życia Polaków? Zamiast gonić za nierealnymi celami klimatycznymi, rządzący powinni skupić się na zapewnieniu bezpieczeństwa energetycznego i stabilnych cen prądu dla obywateli. No ale właśnie, skąd właściwie biorą się pieniądze na te rozwiązania? Koszty transformacji energetycznej ostatecznie obciążają portfele polskich podatników, niezależnie od tego, czy środki pochodzą bezpośrednio z naszego budżetu, czy z funduszy unijnych. Te pieniądze, zamiast wspierać tak potrzebne inwestycje w innych obszarach, jak infrastruktura, służba zdrowia czy edukacja, są przeznaczane na forsowanie kontrowersyjnej polityki klimatycznej. To podwójnie uderza w Polaków, nie dość, że muszą płacić wyższe rachunki za prąd, to jeszcze tracą możliwość korzystania z inwestycji, które realnie poprawiłyby jakość ich życia.
Mówi pani Biejat. Jedyne, z czym można się zgodzić, to że potrzeba w energetyce w Polsce inwestycji i że termomodernizacja ma sens. A cała reszta to jest próba racjonalizacji pewnego zbioru poglądów, który ma charakter quasi-religijny. Pani po prostu w to wierzy, bo pani nie może temu zaprzeczyć. Ale co znaczy przyciągnąć pieniądze? Przecież gdyby to było dochodowe, to kapitał sam by przypłynął. Problem jest taki, że nikt przy zdrowych zmysłach nie chce inwestować w skrajnie przeregulowanym otoczeniu.
Kapitał zarabia, kapitał zarabia na szkodliwych, szkodliwym przemyśle.
Pani, pani marszałek, niech pani wysłucha.
Kapitał dzisiaj musi zapłacić właśnie. Pyta pan, skąd pieniądze?
Panie dyrektorze, może ja połączę te dwa
To jeszcze krótka
Właśnie z tych firm,
stanowiska.
opinia w tej sprawie.
które dzisiaj, z tych wielkich korporacji, które dzisiaj żywią się na paliwach kopalnych, które dzisiaj, dzisiaj w Polsce nie płacą podatków, bo żyją tutaj jak pączki w maśle.
Pan, panie redaktorze, tylko jedno słowo. Tak, korporacyjne, tak. Już są masowe zwolnienia i będziecie, będziecie ścigać swój korporacyjny kapitał w Indiach i w Chinach. Życzę pani powodzenia.
Ale pan
Dobrze.
Pani tam
oczywiście
Proszę.
pojedzie i go przyciągnie, tak?
najchętniej zamknąłby oczy i pozwolił temu kapitałowi żerować na Polakach.
Państwo marszałkostwo, pozwolą państwo, panie...
Jedno słowo, panie redaktorze, jedno słowo. Słaby punkt całej narracji lewicy, bo tu z PiS-em, Platformą, P S L-em można się w jednej rzeczy zgodzić, w innej nie. Natomiast problem z lewicą jest taki, że lewica mówi wszystko na odwrót niż to faktycznie jest. To jest niepojęte.
Tak, my
Pieniądze na te piękne pomysły nie biorą się znikąd. Z drugiej strony, od dawna można było się domyślić, że obywatele nie mają już w tych kwestiach wiele do powiedzenia.
Na arenie krajowej o tym, co robicie, po czym są głosowania w Brukseli i głosujecie dokładnie w drugą stronę.
Tak jest.
Bardzo dużo państwo mówicie o tym, jak to trzeba polską energetykę transformować, że będziecie kontynuować programy, po czym jest posiedzenie rządu wyjazdowe w Katowicach i pada data oddania pierwszej elektrowni atomowej,
Dobrze, to ja te...
tu się zgodzę.
Kamyczek.
przesunięta o dobre, dobre kilka lat. Z marszu, który który mówił o sytuacji rolników, wyciągnięto jeden transparent, który jest dla państwa politycznie niezwykle wygodny.
Tu się zgodzę z panią minister.
Nikt nie mówi o wychodzeniu z Unii Europejskiej, natomiast rolnicy są faktycznie w bardzo trudnej sytuacji, bo nie tylko Zielony Ład, ten, o którym mówimy, kwestie wszystkie związane z nawozami, z produkcją rolną, ale również te kwestie związane Z modernizacją budynków bardzo w rolników uderzają, a o jeden wątek nam w tej dyskusji uciekł, czyli bezpieczeństwo żywnościowe i zapewnienie
Ja, ja pamiętam, pani minister...
I pan...
produkcji rolnej w Europie. Sprowadzanie żywności, bardzo jasno pokazał to i COVID, sytuacja wojenna, po prostu jest ryzykowna.
Stale pojawia się ta sama krytyka wobec opozycji, polegająca na tym, jakoby ich celem było opuszczenie wspólnoty, pozostawiając Polskę w trudnej sytuacji. Kolejny z ciekawych argumentów lewicy. Szkoda, że nieszczególnie poparty faktami. Sporadycznie jakiś polityk się wychyli, mówiąc, że jedynym rozwiązaniem na ogarnięcie tego bałaganu jest polexit. Większość jednak, nawet polityków Konfederacji, sugeruje kompletną remodernizację wspólnoty, nie jej likwidację. Ale kto by się przejmował faktami? Istotne, by postulaty brzmiały dobitnie i oczywiście by krzyczeć najgłośniej. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema!